Jeżeli ktoś chce oglądać jakieś shortsy, jakieś rzeczy z najciekawszych wyjazdów, to są krety. Polecam.
Witek, jestem taki tragiczny w te szachy.
Jak tam? Będziemy grali? Ja też, no.
Ale nie, nie, ty, ty nawet nie jesteś w połowie tak tragiczny jak ja.
Ile razy wygrałeś na mnie? Dużo.
Ale to nie ma znaczenia, Witek. Wszystko zapomniałem już. Ty też zresztą pewnie.
Ale nie, na, na pewno jeden opening kojarzysz jakiś, co się klikało.
No jeden kojarzę, ale to pięć ruchów.
Ja też. Jeden na czarne, jeden na białe i...
A to jest, wiesz, pięć ruchów i jest, kurwa, żegnam cię, no.
Tak, tak, tak. Generalnie jak gram w szaszki, to tak, mam zapamiętaną zasadę, że trzeba wyprowadzić figury, opening po stronie czarnego, białego, a reszta to improwizacja.
I, i w miarę centrum. Żeby centrum gra, tak.
Tak, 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 tak. Dawaj jedną kurde spotyczkę, co? Dawno nie graliśmy.
Oj, no dobrze, ale no dobra, dawaj. Czekaj, zagraj ze znajomym.
Spamują mi cały czas to samo, no nie mogę zignorować. Spytaj go o trenerkę. Nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi.
No ale, no ale co z trenerką?
No nie wiem co. Tak mi piszą.
No mam, mam trenerkę w szachy, pan, panną Magdalenę i, i panienkę Magdalenę i uczy mnie grać w szachy, aczkolwiek ja jestem bardzo ciężkim przypadkiem.
No i fajnie, i co?
W, do, w dosłownie i w przenośni.
Ale to w formie jakiegoś eventu, czy sobie wziąłeś coacha tak płatnego, czy jak?
Zbi- szykuje się turniej.
A, okej, to jest... Y, dobra, do turnieju zaangażowany.
I wiesz, kiedy jest turniej?
No.
W grudniu. Ale ja już rozpoczynam ten trening.
W grudniu.
<laughs> Nie żartuję, no w maju jest, <laughs> ale...
A.
No ale, <laughs> ale wiesz jak jest, wiesz jak to z nami bywa. No nie ma do końca czasu, nie, nie da się tak łatwo tego, wiesz, przewidzieć i tak dalej, no. Pięć minut, dobra, poszło, dawaj, akceptuj, gramy.
Piąt... Dobra, powodzenia.
Powodzenia. A nie będziesz mu to...
A to trzy minuty. A...
Pięć minut, na początek pięć minut, no, graj, bo czas ci się kończy.
Dobra. Kurwa, jaki... O... Dobra, okej, gitas. Ja gram, jeszcze mi czas.
Co to, ale co ty robisz?
To.
Co ty gra za, grasz za ruchy?
To będzie przyspieszony smok Dawida. I to taki bez jednego skrzydła.
Ja pierdolę, Dawid! Dawid Cerw.
Smok nielot. Nie, dziękuję, fix. Oj, coś kombinujesz tu. Już mi się to nie podoba. Już mi się to kurwa nie podoba. Um, nie wiem, jakiś taki kurde dreszcz dziwny czuję.
No tak, to jest jak najbardziej możliwy ruch do zagrania. Ja już nie pamiętam ruchu. Ja w ogóle gram byle... Close Sicilian Defense Traditional Line. Ja nawet wiesz, o co chodzi w ogóle?
Nie. Jak, jak, zamkniętego Sycyla gramy.
A czemu mi zbiłeś? A gońca zbiłeś.
A czemu nie? Tak, nie miałem pomysłu, to sobie zbiłem.
Mhm.
No. Mhm.
O kurwa, psikus.
Co, pielucha już obsrana pewnie, co?
Troszkę.
A to jeszcze nie jest finalna moja forma tutaj tego ataku.
Dobra, nie ma tu dobrego ruchu. W tej pozycji akurat.
<laughs> No jak to? <laughs>
<laughs> No nie. Nie, nie. Kurwa, nie działa. Dobra. Nie dam remisu, bo wygrywam. Mam przewagę jednego punkta. Ty, czemu ja za wygraną plus cztery dostaję, a minus piętnaście za los? A, bo to masz trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
No bo, <laughs> bo, bo, bo ty, bo ja gram, a ty pewnie nie grasz.
<laughs> Co jest? Czemu tak? Dobra, bo już mi czasu zaczyna brakować. Już stresik czasowy jest. Ty, czemu ty koniem tam wróciłeś?
No bo, no bo tak, no.
Okej. Yy... O kurwa, mi kręgosłup szczelił.
O ty kurwa cwaniaczku. Nie widziałem tego.
No, ja sam nie widziałem. Dopiero po czasie zobaczyłem.
W ogóle nie widziałem tego, co zrobiłeś. W ogóle. Powiem ci, że ta szachownica taka mała na komputerze, ale człowiek i tak nic nie widzi.
Za dużo czasu tracę. No, myślę... O kurwa. No. Nie podoba mi się, co tym koniem tu wyczyniasz, przyznam ci. Nie podoba mi się. Czas? No wiem, zaraz wjebię na czas. Trzeba szybko grać.
A myślisz, że mi się podoba, kurwa, co tu się dzieje?
A ty gdzie ty koniem tym uciekniesz teraz? Pułapkę zrobiłem, nieświadomą nawet.
Mm.
Kurwa, boję się, że zaraz coś odjebie. Tylko nie wiem co. O. No, ale mamy końcóweczkę, kurde.
No nie chcę, ale muszę, widzę.
Nie. Kurwa! Zaraz się coś wydarzy.
Dobra, koniec.
No ładnie to zagrałeś, Witek.
Ty też ładnie.
No jak ładnie, przegrałem.
No, gdyby nie ta, gdyby nie ta wieża, no to... Gdyby nie ta wieża, byłoby bardzo równo.
Podstawiłem wieżę. Ja nawet nie pamiętam, kiedy ją podstawiłem. Teraz ją podstawiłem.
Rewanż chcesz?
No tak, no kurwa, naturalnie.
Dobra. E, proszę z takimi nikami mnie nie zapraszać.
Naturalnie chcę rewanż. Nie w chuje. Dobra, wy...
Dałem akcept.
Dobra. Ja jestem biały.
Tak.
Dobra, przerywam i rewanż klikam.
Tak, akceptuj.
Dobra. I teraz ja czarny, dobra.
No, chyba git. Działa?
Mhm.
Ruszyłem. Git. Gli.
No to gramy. To też jakiś przyspieszony smok?
Nie, to standard. Nie wiem, jak się to nazywa, ale to jest bardzo standardowy opening. Taki najbardziej chyba prosty, jaki może być, przyznam.
Modern Defense Geller System.
Nie wiem, co to znaczy.
Też nie mam pojęcia. Pierwszy raz takie rzeczy słyszę, no.
Nie podoba mi się już, bo czuję się duszony. Szczerze.
No, przydusił cię ten kurwa z B. Z B siedem pionas, co?
No. Ym, dzięki Gufek i dzięki Macini.
Nie, no jestem trolem.
Troszkę tak. Tak właśnie myślałem, czy...
Jasku, jak rzucisz to na YouTube'a swojego.
<laughs> A on lubi nasze partie analizować czasami.
Czasami.
Dobra, to już upraszczamy partię, jak przewaga w punktach na maksa. Oj, prawie odjebałbym syfik ostry, gdyby się partia wyrównała. O! Hmm. Ja pierdolę. Się zeżygam przecież. No to się partia wyrównała.
Specjalnie to zrobi, nie przejmujcie się, widzowie.
Nie, nie, przysięgam, że niespecjalnie.
Specjalnie to zrobię.
No nie wiem, co w takiej sytuacji zagrać.
Wydaje mi się, że jest ruch na to.
Chujnia jest, a nie ruch chyba, czy czekaj.
Mogę ci podpowiedzieć, chcesz?
Nie, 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 nie. Czekaj.
Wydaje mi się, że jest ruch.
Kurna.
No Witek, nie udawaj, no wiesz jaki jest ruch. Oczywiście, że zajebałem pata mając hetmana, ale to bez znaczenia.
Kurwa, zobacz, nie wiem.
A ty co robisz w ogóle teraz? Ty, ty specjalnie, tak?
Nie.
A może ja czegoś nie widzę?
O, jednej rzeczy nie przemyślałem. Nie, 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 to ja nie widziałem jak coś. Czegoś musiałem nie zauważyć. Dziwne. Remis proponuję.
Ty jesteś, ty jesteś trolem.
Proponuję remis w tej sytuacji.
<laughs> Nie!
<laughs>
<laughs> Ja jestem trolem, ale ty?
Ale ja większym, no.
Dobra, Wi- Witek, widzowie, musicie rozumieć, że Witek, on jest, on jest po prostu miły.
Nic tu nie widziałem. Nie no, gramy do końca. Gramy dalej.
On jest miły i dlatego chciał tak zrobić, żeby... żeby...
Nie no, jeden pionek mi umknął, bo tam miałem akcję życia wyplanowaną, ale niestety
To, to jest specjalnie, on, Witek po prostu nie chciał, żebym się tak źle czuł, no i tyle.
nieprawda.
Bardzo mi miło, dziękuję, dziękuję.
Starałem się.
Ale to jeszcze nie koniec, jest spokojnie.
No jeszcze nie. Bo wszystko się może wydarzyć, gdy głowa pełna marzeń.
To jeszcze kurwa, tu będzie takie Kongo, kurwa, teraz, że to szok jest, kurwa.
<laughs>
Tu się będą takie cuda działy jeszcze.
Jeszcze się odjebać coś może, tylko nie wiem, co musiałoby się odwalić, przyznam. Musiałoby bardzo coś dziwnego się wydarzyć. Ciekaw jestem, czy Carlsen z takiej pozycji by wygrał. Z mojej pozycji na ciebie teraz.
Stwo- na pewno.
Tak? A mi się wydaje, że nie.
Myślę, że tak.
Mi się wydaje, że nie. Bez przesady.
Myślę, że tak.
Myślę, że to nawet jak... Nie, nie, nie.
Nie no, myślę, że szczerze...
Wydaje mi się, że Carlsen by jakby teraz posadzić go tu, nie wygrałby z tobą.
Wy, myślę, że wygrałby.
A ja myślę, że nie. Chyba że presja by cię jakaś zeżarła, to może, ale...
Ja już jestem zesrany cały, Witek.
<laughs> Nie no. Um. Kurwa, tu nie ma co zrobić, no. To jest skazane na porażkę. To B O trzy gramy w takim razie.
Zapatuj mnie jak jedną ze swoich kobiet.
Nawet nie mów tak.
Zapatuj mnie.
Czekaj, jak to zrobić, żeby nie zjebać tego? Ej, ale przyznasz, że jest dziwna struktura pionków. Ja nie wiem.
Nie. <laughs> Nie.
No jak nie?
Przyznam, że, przyznam, że masz sto procent wina. No nie, nie, no nie da się wjebać tego. No nie da. Znaczy się spatować. Nie ma potencjału pod pata.
Witek, błagam, nie mów do mnie takich rzeczy.
No jeden ruch, no. Masz. Ty co ty kurwa robisz? Nie no.
Nie! Ej, jak dam tu, to padł chyba, czy nie?
<laughs>
Ja...
Nie no, teraz to ty trolujesz.
Ej, tu? Jest, kurwa.
No ładnie. Dobra, B O trzy, dawaj rewanż.
Ej, po... specjalnie to zrobiłeś.
<coughs> Nie, przysięgam. Po prostu źle policzyłem jedną rzecz.
Zrobiłeś to specja...
Wiedziałem, że mam pewną partię taką równą pozycyjnie, albo podkręcony jeden ruch. No i przy tym podkręconym ruchu źle policzyłem sobie coś.
Specjalnie się podłożył, ja to wiem.
Hmm.
W... Ej! Co to jest Van Curitz Opening? Co to kurwa ja zagrałem w ogóle?
Van Krugis Opening. Co, ładnie.
Pierwszy raz to widzę na oczy. <laughs> Ja pie...
Coś musiałeś...
Coś... Coś musiałem pojebać. Ej, strasznie szybko zagrałeś, tak? Czemu tak? Kurde, ty coś wiesz, czego ja nie wiem. I to mnie martwi. I to mnie martwi, Witek. No i co ty teraz chcesz zrobić? No ja to widzę, nie? Ale śmierdzisz, Witek, tu coś.
Kurwa, nie wiem.
<laughs> No jak nie wiesz?
Hmm, ale chujnia jest. A, dobra, już wiem jednak. A coś mi tu śmierdzi. Czemu tu jednego pionka więc coś się pojebałem.
Ale mam nadzieję, że nie są brane porady od widzów, bo ja czysto...
Nie, jestem czysty.
No to ładnie.
Ale mi zrobiłeś rozpierdol w bazie, człowieku, chory.
Troszkę tak.
Jesteś kurwa chorym skurwysynem.
<laughs> Kurwa, weź z tym. Coś. Kogo? Ruch mój ruch.
O ja pierdolę.
O ja pierdolę. Dobra, prawie się sobie podwaliłem. Nie no, git.
Jeszcze jest, jeszcze jest szansa.
Tak, masz szansę.
Jeszcze jest szansa na pata. Gra...
Jest, jest.
Takie rzeczy gramy do końca. Może przypatuje coś. Przypatujesz?
A jest taka szansa, że coś podpatować mogę.
Dla widza?
Szanse niskie, ale trzeba się pionków pozbyć i będzie prosto.
No pionki paradoksalnie też duszą.
Dobra, miskliknął, miskliknął, wiadomo.
Chodź, idziemy grać.
Ej, ty jesteś za miły, Witek.